Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Jesteśmy w browarze Jan Olbracht. To jest ich taka knajpa w Toruniu, ulica Szczytna. Ulica Szczytna 15. To są ich tak zwane podkładki. I oczywiście jest zimno, to jest listopad, grzaniec piernikowy, bardzo ładnie pachnie. Ekipa będzie się rozgrzewała, a ja jako kierowca będę bezalkoholowe tutaj. O, fajny rysunek, jak królowa króla sprawdza. Ostatnio byliśmy tutaj 2 tygodnie temu i było narysowane, że król sprawdza królową. No, w każdym razie jest to IPA, APA bezalkoholowa. I ja teraz wlewam. Wlewam po czesku. Tak, Miko. O. O. Tak to wygląda. Jest piana, pieni się. Więc jest dobrze. A my siedzimy w takiej beczce. Tu są, słuchajcie, raz, dwa, chyba 3 beczki takie. Można usiąść i sobie wypić. Fajne logo, fajne, podświetlane przyrządy. Jesteśmy już tu nie pierwszy raz. Jesteśmy stałymi bywalcami browaru Jan Olbracht, browar staromiejski w Toruniu. Spotkaliśmy się z przyjaciółmi w Toruniu. No i byliśmy przed chwilą na koncercie Turbo oraz TSH bez Piekarczyka. No, dziwne, ale jakoś przeżyliśmy to. A teraz musimy tradycji zadość uczynić i piernikowe piwo oraz owocowe wypić. Sława Wielkiej Polsce, mówi do Państwa Adam Stanisław Czeczetkowicz. Pozdrowienia specjalnie dla Mariusza Polańskiego, któremu zawieziemy te gadżety. Niech się cieszy. On jest, jakby to powiedzieć, on takie rzeczy zbiera. Zbiera i kocha. Pozdrawiam wszystkich. Sława Wielkiej Polsce. Hej.